Witam na corocznej edycji biegu Tropem Wilczym w Dobrocinie. Jest to bieg upamiętniający walkę i męczeństwo żołnierzy i żołnierek Wojska Polskiego w walce z komunistycznym okupantem w latach czterdzieści cztery sześćdziesiąt. Jest to bieg, który ma przypomnieć, upamiętnić i nie zakopać w pamięci ludzi poświęcenia i ofiar, jakie zostały złożone na ołtarzu walki o niepodległość naszej ojczyzny.
Byli w powiecie dzierżoniowskim, walczyli o wolną Polskę. Nie można o tym zapominać, dlatego też dobrze, że ta tradycja wróciła, że rozmawiamy o tym, że składamy kwiaty, że rozmawiamy, wspominamy, ale również potrafimy się przy tej okazji bawić i integrować.
Bardzo się cieszę, że mamy tu mnóstwo młodzieży, która co roku uświetnia swoją obecnością naszą imprezę. Docieramy, bardzo nam na tym zależy, żeby następne pokolenia później kultywowały i pamiętały o naszej tradycji, pamięci o naszych żołnierzach.
Tu bardzo dużo młodych ludzi przybyło dzisiaj, także jest szansa, że będą pamiętać, będą kultywować i nie zapomną tych trudnych czasów, trudnych rzeczy, trudnych elementów naszej historii, z którymi tak naprawdę do tej pory jeszcze nie wszyscy się pogodzili i nie wszyscy potrafią zrozumieć to, co wtedy tak naprawdę się stało.
Jak zwykle jest to niecałe dwa kilometry, trasa jest co roku niezmienna, obliczona na, w dystansie na upamiętnienie śmierci ostatniego żołnierza wyklętego, o którym pamiętamy, o którym wiemy, Lalka. Także jak co roku ten sam dystans, niecałe dwa kilometry.
Oprócz tego, że mamy świetną pogodę, to mamy powód do tego, żeby być razem, do integracji wewnątrz rodziny, do rekreacji i do takiego przyjaznego patrzenia na trudną historię, bo jednak żołnierze wyklęci to jest trudny etap w naszej historii. Możemy na to popatrzeć tak też, żeby młodzi ludzie Jakoś to strawili, przyjęli do siebie, popatrzyli na to troszkę inaczej i spróbowali zrozumieć nie tylko jako taką wykładnię historyczną, ale jako coś, coś innego, coś takiego bardzo ludzkiego.
Pogodę zamawialiśmy, więc jest, tak? A frekwencja mile nas zaskoczyła. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, że tyle osób przyszło upamiętnić naszych chłopaków i nasze dziewczyny. Po wspólnym biegu zapraszam na ciepłą herbatę, kawę i na gorące kiełbaski z ogniska lub z grilla. Jak kto sobie będzie mógł sobie przygotować i zrobić.
Życzę wszystkim uczestnikom dobrego, udanego biegu. Na pewno ten czas nie będzie czasem straconym, zwłaszcza że pogoda dzisiaj dopisała, będzie okazja do wspaniałego pikniku i do tego, żeby przyjść w przyszłym roku na taką samą imprezę.
Organizatorem jest pięćdziesiąty ósmy Pułk Piechoty, Grupa Rekonstrukcji Historycznej oraz Obywatelski Ruch Patriotyczny Dzierżoniów. Przy wsparciu pana Gawryckiego, który pomagał nam przy cateringu, robi to od siedmiu lat niezmiennie i zawsze z wielką ochotą i przyjemnością.